Wszystkim, tutaj znowu Wechter, a to kolejny odcinek z Margonem. Dzisiaj taki odcinek informujący, co się będzie działo na kanale i czemu nie było przez dłuższy czas filmów. A więc filmów nie było dlatego, że po prostu nie mam teraz zbytnio czasu, bo kończę szkołę i też trzeba poszukać jakiejś pracy. Dlatego nie było filmów i też mam pewien problem z komputerem, który mam nadzieję, że jak najszybszy, jak najszybciej tego, ten problem zostanie rozwiązany. Będę mógł spokojnie funkcjonować na komputerze. No. A drugą sprawą jest to, co będzie się pojawiać na kanale. Na kanale będzie się pojawiać nadal Margonem. Zauważyłem, że po ostatnim filmie was przybyło naprawdę, naprawdę dużo, bo coś około trzydziestu nowych subskrypcji. Jeśli się nie mylę, chyba tak? trzydziestu? Albo dwudziestu? Jakoś tak. No, w porównaniu do tego, że było was chyba sześćdziesiąt paru, to dwadzieścia su-, subskrypcji nowych naprawdę jest to dużo. No. Okej. A w międzyczasie tutaj będziemy robić questa na perełkę, bo zbieramy na legę. Tak, zbieram na legę. Znowu te klekoty, te perły, bo jeżeli będziecie tak, jeżeli byście codziennie zbierali te jajeczka, to zbieracie na y, legendę, która jest w sklepie. Teraz mogę wam to też pokazać. Ale dobra, bo mi, to miał być filmik informacyjny, a nie o tym, y, co tutaj robię teraz w grze. A więc y, następujące informacje są takie, że y, wyr-, y, ruszy też nowa seria, myślę, y, jakieś Margonem na lajcie czy coś. Będę tam różnie, y, sobie tak luźno gadał i grał. Myślę, że coś takiego będzie w miarę ok. I też będzie tak jak teraz muzyka w tle, myślę. A ta seria, co jest teraz Margonem Expert, to tam będę po prostu wrzucał tylko yy, prezentację, że tak powiem, ekspowisk nowych, do których będę ekspił, a których jeszcze nie nagrywałem na kanale. A Margonem Poradnik będą tak jak są poradniki jakieś i tyle. No, więc myślę, że nowa seria wam się spodoba. Będę tam sobie po prostu na różne tematy rozmawiał. Może też wy jakieś tematy będziecie tam y, podsyłać w komentarzach. To się na, na ten temat na pewno wypowiem. Już możecie nawet pod tym filmem to teraz zrobić. Co byście chcieli o, o, ode mnie usłyszeć. I, i tak, jeżeli kogoś interesuje też moja osoba, to nie ma sprawy, może właśnie w tej serii będzie można właśnie tam zadawać mi pytania, na które będę odpowiadał. Ok, skończyliśmy to.
No więc tak to będzie wyglądać teraz. Co jeszcze wam powiedzieć? Chyba wszystko. Aha, jeżeli ktoś y, coś ode mnie chce, to śmiało można tutaj pisać na, y, na poczcie tutaj margonem albo w komentarzu pod filmikami, bo ja wszystkie komentarze czytam. Jestem też trochę zaziębiony i mój głos może nie jest jakiś y, najlepszy niestety. Ale co zrobisz? Nic nie zrobisz. Y, no. Ja chcę też y, nagrywać może jakąś inną grę z Margonem. Myślę, że zrobimy to w ten sposób, że po prostu jeżeli będę, będę wrzucał tam przypuśćmy dwa filmy w tygodniowo z tego Margonem, to przy jednym filmie z Margonem też będę wrzucał, no to jest to, będę wrzucał y, filmik z tej innej gry. O, widzicie, taką legę można mieć za trzydzieści tych. Ja mam dwadzieścia, dwadzieścia trzy, a dzisiaj jest dwudziestego pierwszego kwietnia. Czyli powinienem się wyrobić do dwudziestego dziewiątego, bo do tego, tego dnia jest event wielkanocny. No. Więc wiecie, wiecie czemu nie było filmu, wiecie co będzie. I że się zastanawiam nad jeszcze jedną grą, którą bym nagrywał. Jeszcze nie wiem jaką. Obecnie gram też w C S A chyba jak każdy. Ogólnie to jest dziwne, dziwne może. Dziwne to złe ok-, określenie, ale yy, no w każdym razie chodzi mi o to, że yy, tak cały czas yy, na pierwszym miejscu był LoL. Każdy grał w LoLa, w LoLa i tylko w LoLa. A od tego roku się to właśnie zmieniło i wszyscy grają w C S A. I to jest właśnie dziwne, że tak, taki szybki przeskok pomiędzy tymi grami wystąpił, bo te gry w ogóle nie są ze sobą jakby tak powiedzieć połączone, ani z, y, całkiem inna mechanika gry jest. A mianowicie dużo ludzi się z, właśnie z LoLa przerzuca na C S A teraz go. Może to dlatego, że nasi tam dobrze grają. No nie wiem. Jak chcecie, żebym się wypowiedział na ten temat, to piszcie w komentarzu. Na pewno coś tam możemy, mogę wam powiedzieć w tej nowej serii. A teraz mam zatkany nos i już mam dosyć <laughs> rozmawiania takiego ciągłego, więc kończę ten odcinek. Na razie, do zobaczenia. Cześć.